Witam wszystkich serdecznie. Wzór na podstawowy logarytm, od tego wyjdziemy. Jest logarytm przy podstawie a z liczby b równa się c. Wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. I teraz tak, tu mamy trzy, jedna dwudziesta siódma. Jeżeli mielibyśmy sytuację, że byłby logarytm o podstawie trzy z dwadzieścia siedem, no to wtedy sytuacja byłaby prosta, bo to byłoby trzy, bo trzy razy trzy dziewięć i razy trzy dwadzieścia siedem. trzy do potęgi trzeciej da dwadzieścia siedem. Ale jak mamy jedną dwudziestą siódmą, no to się tak zastanawiamy. trzy do jakiejś potęgi x ma nam dać jeden przez dwadzieścia siedem. Tak. I teraz przekształcamy tą lewą stronę. To zostawiamy. jedna dwudziesta siódma możemy napisać, że to jest jedna trzecia do potęgi trzeciej. Bo jeden do trzeciej jest jeden, zgadza się, trzy do trzeciej dwadzieścia siedem, zgadza się. A teraz jeszcze weźmiemy, że jedna trzecia to jest inaczej trzy pierwsze do potęgi minus pierwszej i jeszcze do trzeciej. Bo jeżeli wzięliśmy sobie do minus pierwszej potęgi, to odwróciliśmy licznik z mianownikiem i się zgadza. I teraz wystarczy tu wymnożyć potęgi, czyli mamy trzy do potęgi x równa się trzy na jeden jest po prostu trzy, a minus jeden razy trzy, bo jak są nawiasy, to się wymnaża potęgi, to jest minus trzy. I mamy te same podstawy, to te wykładniki potęg muszą być równe, czyli rozwiązaniem całego jest po prostu x równy minus trzy. I w taki sposób trzeba sobie radzić z tego typu zadaniami, czyli logarytm przy podstawie trzy z jednej dwudziestej siódmej jest po prostu równy minus trzy. Koniec. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze. Co więcej, zapraszam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję. Postaram się je jak najszybciej rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Co więcej, zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie było, czegoś do końca nie zrozumieliście. Za każdy taki komentarz odpiszę. Dziękuję Wam serdecznie za ten feedback. Dzięki temu ten kanał się staje co, z dnia na dzień coraz lepszy. Zapraszam Was też do pisania komentarzy jakichkolwiek. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia. Za najbardziej oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.